Yo, cześć, siemano, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z OneBlocka po polsku. Jak możecie zauważyć, jestem w złotej zbroi, <laughs> mam kamienne wszystkie itemy. Dlaczego? No bo znowu dedłem. A dedłem przez naprawdę głupią, taką głupotę po prostu. Tu dałem ziemię. Ta ziemia sobie pięknie zarosła i postanowiłem, żeby krówki też miały ziemię, co nie? I chciałem zebrać sobie slaby, no bo szkoda mi po prostu, tak wykopałem te drewno, no i wziąłem, spadłem. Dlatego ja będę potrzebował, jeżeli będę chciał po prostu tą ziemię, to w sumie nawet myślę sobie tak, żeby ogarnąć sobie Silk Toucha i wtedy dopiero przezbierać i sobie ponadawać wszędzie. W ogóle zauważyłem, że z dirtem jest problem, ale to mniejsza akurat nie z tym. Pamiętajcie o tym, jeżeli materiał wam się spodoba, jeżeli materiał, tak. Oj, tutaj w ogóle teraz mam emeraldę i potrzebuję tego kilofa diamentowego. Pamiętajcie o tym, jeżeli materiał wam się spodoba, aby zostawić subskrypcję, polubienie i subskrypcję, jeżeli jesteście nowymi osobami. Ja w ogóle jestem taki zakręcony dzisiaj. A tak też powiem tak w formie takiej ciekawej ciekawostki dzisiejszego dnia, właśnie 25 marca, są moje urodziny. Nie wiem czemu, ale chciałem po prostu wam o tym po prostu powiedzieć. Jest taki dla mnie to taki szczególny dzień, dlatego nie wiem, czy akurat nie tego dnia będę streamował. Zobaczymy jeszcze akuratnie. Może uda mi się akuratnie zrobić takiego urodzinowego streamka, ale to jeszcze zobaczymy. A ja sobie pozwolę tutaj kopać akuratnie. No, teraz akuratnie piasek jest, także piasek. Nie mam w ogóle żelaza, <laughs> więc muszę się opierać na tym akuratnie diamentowym kilofie. Jest straszna lipa o teraz węgiel, dlatego każde teraz żelazo, które zostanie wykopane, będę musiał odkładać do skrzyneczki. No tak już się po prostu mnie wydarzyło, że wziąłem i kilka razy dednąłem. Najpierw to było przez to akuratnie, przez ten mob grinder, teraz przez tutaj, bo na pewno akurat nie widzieliście między poprzednim a tym odcineczkiem duże zmiany, bo tutaj i płotki, tutaj właśnie zaprowadziłem chyba niemalże wszystkie zwierzątka. A jeszcze sobie trochę pokopałem też tego one blocka i też udało mi się lamę w ogóle ogarnąć. To jest jedna, tam druga jeszcze będzie w magazynie. O, dla nich też trzeba będzie miejsce. O, tu zajączek jest. Właśnie zajączki też przyniosłem na tamte miejsce. Tam są akurat świnki, gdzie, o, tam są zajączki. Specjalnie nawet dla nich zrobiłem sobie taki drugi poziom płotków, żeby mi nie pouciekały. I tak z ciekawości, o, diamenty, ale spoko. Czy diament? Uuu, liski! <gasps> Kurczaka mi Nie! Diamenta mi wziął i kurczaka mi bije. Nie, co ty robisz? Nie było nimi... Dobra, nie, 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 nie. O, nie, nie! Jedyna forma pocieszenia to jest taka, że ten mob grinder po prostu fajnie się sprawuje. To będę mieć, o, portasy. Jak chodzi o żelazo, jedyna teraz taka szansa na żelazo jest tych akuratnie zombiaków. I też w ogóle tak trochę sobie też tak, jak te moby sobie tak tłukłem, oni w ogóle, oni się tak mega gromadzą, nawet nie potrzebuję, bo tak wcześniej chyba na poprzednim materiale tak mówiłem o tym, że będę potrzebował stworzyć sobie akuratnie pomieszczenie do owczenia, a to w ogóle nie jest potrzebne, bo ten mob od razu tak się tutaj, nie wiem jakiego sformułowania użyć, ale po prostu ich jest masakra, tak pełno ich po prostu to jest, będę potrzebował tu jakiegoś mieczy sobie ogarnąć. Teraz nawet w ogóle mi się ten drewniany mieczyk nie respi, jak dodam. Ale to widzicie, te przez taką głupią głupotę mogłoby się wydać, że to te lisy, ale trzymałem shifta, przysięgam, trzymałem shifta. I nie wiem, czy mi się po prostu palec sunął i... A, nieważne po prostu. No, aż mi głupio, <laughs> no ale co mam zrobić? Gramy dalej, gra toczy się dalej, nie ma co. No, całe szczęście, że nie jest to akurat nie hardcore. Będę potrzebował sobie stworzyć, kurczę, ale to jest naprawdę ryzyko duże, bo mam ostatnie diamenty, ale zróbmy tak, bo będę potrzebował, żeby wydobyć w ogóle złoto czy diamenty, to będę potrzebował, o, jeszcze tam jest, <gasps> dobra, ja potrzebuję jeszcze kamienia sobie ogarnąć, gdzie tu jest kamień? Uno momento, gdzie tu będzie kamień? Nie ma kamienia, będę musiał sobie tam podejść. Wziął mi lis kurczaki ten. Ja chciałbym mieć, ja nie mówię, że nie chciałbym mieć lisa w Minecrafcie, ale widzicie, że mi kurczaki wszystkie Zatłukł. Chyba że te lisy będą sobie tutaj i nie będą mi zawadzały. Ej, mam pomysł. Z racji, że one już mi się tutaj zrespiły, to będę potrzebował, tylko teraz szukam tak, będę potrzebował sobie stworzyć patyczaki. O, od razu cyk, cyk. Gdzie on ucieka? Gdzie on ucieka? Gdzie on ucieka? Nie, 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 nie! Nie, musimy go zatłuc, musimy go zatłuc. Nie, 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 nie! Uciekaliście, uciekaliście. On mi wszystkie kurczaki ten. Dobra, ja muszę na szybkości mieczyk sobie stworzyć. Nie, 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 nie będziemy się tak bawić. Ale kobla potrzebuję. Ja właśnie po to byłem w magazynie. Taki dzisiaj szalony odcinek. Dwa na ten, dwa, trzy na kilof, jedno na łopatę. Dobra, nieważne, bierzemy wszystko. Od razu do craftinga. I teraz tak, cyk i robimy tak. Ten kilo będzie mi na pewno potrzebny. Będę potrzebował mieczyk. Będę potrzebował... Oj, nie... Czemu jest akurat nie tak, że jak daję... Oj, nie tu! Wszystko mi teraz nie wychodzi. Na spokojnie teraz muszę. Tutaj teraz patyczaki i łopata. Dobra, jedynka, dwójka, trójka, czwórka i jeszcze zrobimy sobie normalny, zwykły kilof z cobblestone, 11 odcinek, a ja dalej na koblu siedzę. To jest niesamowite. Ale takie rzeczy się dzieją u mnie. I teraz tak, pytanie, czy tutaj chyba ten list sobie po prostu wyegzekwował sobie, tak, nie wiem, czy dobrze, tak, no po prostu chodzi o to, że on sobie chyba skoczył do przepaści, bardzo dobrze. Nic, kopiemy sobie tego oneblocka, bo będę potrzebował sobie wydobyć żelazo, diamenty. Ja chciałem sobie w ogóle, o, mam akurat diament tutaj od razu, cyk. Ja pozwolę sobie od razu ten diament, schowajmy sobie tutaj, gdzie to są te cenne itemy, o, tutaj w tym miejscu, także tu sobie schowajmy, żeby od razu nadrobić, oj, okej, dobra, ja tu mogłem sobie otworzyć, ale pozwoliłem sobie to zbić, także to sobie od razu schowajmy, cyk. I dobra, i też teraz będę sobie normalnie kopać. Dajemy sobie to może tak, w taki sposób, a to dajmy sobie tak, a to dajmy sobie tutaj. Także dzisiejszy odcineczek będzie w większości chyba sfokusowany na tym akuratnie, żeby pokopać sobie tego one blocka. Ja też chciałbym z wami co nieco poopowiadać, bo zauważyłem w swoich materiałach, że, znaczy w tych akurat nie ostatnich, że jakby staram... O nie, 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 dobra, dobra. Ja lisów nie chcę. Nie chcę lisów. Nie chcę lisów. Dobra, chyba sobie poleciał. Ktoś powie, że akurat nie liski by mogło być kozać, ale nie. Jak mi mają kurczaki po prostu powybijać, to nie. Tego, ale ja wierzę w coś takiego, że jeszcze pewnie będzie okazja akurat nie, żeby mieć lisy, także tu widzę, że jest. Nie mogło być, nie może być po prostu lisów teraz. W tym momencie nie może być. Ja strasznie bieduję po prostu z itemami i nie mogę sobie na to pozwolić. Bo jak to ma takiego jumpa... O nie! Przepraszam cię, przepraszam cię, villagerze. Naprawdę cię przepraszam, nie chciałem ciebie uderzyć. Ja byłem przekonany, że to jest wiedźma. Czemu on się nazywa Irena? Dobra, to dziwne. Czekaj, villagerze, co by zrobić takiego? Wiem, musimy ciebie jakoś zabudować, dlatego ja pozwolę sobie tutaj tak zrobić, że... Tak, żeby on poszedł w takim miejscu... A, teraz się poszedł przekimać. No dobra, to zróbmy sobie w takim razie coś takiego, że... A wiem, ja mam pomysł. Skoro jest nocka, zróbmy tak. Dajmy te łóżko w tym miejscu. Dajmy łóżko tak, żeby on... No nie wiem, gdzie by można było dać. Może w tym miejscu. O, i okej, on tu pójdzie w kimę, a my sobie go tutaj opatulimy. O, tutaj tak. Teraz tu jeszcze tą glinę sobie ponadajmy. Tutaj tak na dwa. Jemu nic nie powinno być. To jeszcze dobrze byłoby pochodnie dać jakąś, żeby w razie czego, żeby tu się nie zrespiło coś niepożądanego. Gdzie jest pochodnia? Gdzie jest pochodnia? O, jest tutaj pochodnia. Chociaż jedna.
Bo to jest bardzo ważne i tu musimy sobie wykopać. Zwykłym kilofem, kamiennym, <laughs> a jakże innym. Dlaczego miałbym kopać sobie żelaznym? Może dlatego, że żelazo nie mam. Dobra, to wszystko sobie pochowajmy i dobra, kopiemy sobie. Mamy tu siekiereczkę, mamy siekiereczkę, także lecimy akurat dalej z tym tematem, z tym koksem. Także jeżeli chodzi o żelazo, ja nawet mając tego villagera, w sumie też dobrze się dzieje, bo będę potrzebował jeszcze jednego villagera i jakbym miał jeszcze jednego villagera, to będę mógł sobie te villagery rozmnożyć. O, <laughs> rozmnożyć. Gdzie ta jest skrzyneczka do tych itemów cennych? Ona jest na dole. Dobra, to sobie od razu schowajmy w tym miejscu. Ja wolę po prostu co chwilę podchodzić do skrzyneczek, bo ja też nie wiem, czego mogę się spodziewać, a jak mam znowu po prostu dodać, to wiecie, ja wolę sobie tutaj od razu pochować to, co jest takie cenniejsze, to już jedna sztabka, jest jeden blok żelaza i lecimy sobie teraz dalej. O, ziemia. Nie no, z ziemią teraz nie powinno chyba być problemu, jeżeli to będzie mi się co chwilę, bo tak też powiedziałem wcześniej z tą ziemią, jak ona tam jest po prostu, bo ja z ziemią ogólnie też zaczynam tak tak trochę biedować, więc, znaczy nie, po prostu muszę chyba bardziej sfokusować się na rozkopywaniu. Ło, ile zombiaków, patrzcie się tylko na to. Ale to są tacy przymuleni zombiacy, także na spokojnie. Ła, ale żebym się wystraszył. Dobra. I tak, ja muszę na dystans, muszę ich na dystans brać. A ten z cobblestone'a mieczyk to jest deprymujący. Powiem wam. Miałem żelazny, to byłem takim pewniaczkiem, co nie? I wziąłem to wszystko, zaprzepaściłem. No ale i czasami tak bywa, trzeba sobie radzić. Zjemy sobie rotten flesh. W ogóle taką ciekawostkę, to dla mnie w sumie ciekawostka, może dla was akurat nie, ale pozwolę sobie tutaj powiedzieć, można rozmnażać pieski rotten fleshami. To powiem szczerze, że się tego nie spodziewałem, a tych rotten fleszy będę miał całkiem sporo, także jeżeli ktoś będzie chciał, będzie mieć pieska, to ja takowego pieska będę mógł na spokojnie sobie ogarnąć w oneblockowym świecie. Znaczy nawet, bo i tak mając akurat krówki, to będę mieć akurat mięcho, ale tak, żeby być troszkę ekologicznym, tak troszkę, <laughs> to można właśnie rotten fleshami, także to jest spoko opcja. Teraz te bloki, właśnie nie wiem, w sumie ta glina nie wiem, na co może mi się przydać. Może do jakiejś takiej dekoracji, albo do zabudowania takiego villagera, tak jak tutaj. Coś miałem też jeszcze wam akurat nie powiedzieć, ale umknęło mi to. Odcineczki pojawiają się co drugi dzień. O <gasps> nie, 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 tu są źli villagerowie. Okej, ale całe szczęście. Ja sobie ich wypcham. Oni na całe szczęście nic tutaj nie mają, także luzik. Kurde, miałem chlebki, miałem arbuzy, ale jeżeli chodzi o chlebki, to nie bieduję tak strasznie, bo tam akurat nie pięknie mi wszystko rośnie. Trochę teraz przez ostatnie odcinki strasznie lamię, nie wiem z czego to jest wynikiem. Znaczy powiem wam, jeżeli chodzi teraz akurat o ten odcinek, właśnie urodzinowy odcineczek, myślę, że tego dnia postaram się, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, to wieczorkiem odpalimy akuratnie streamka. Zobaczymy, czy akuratnie, bo też myślę, że do tego czasu uda mi się pewnie może ogarnąć jeszcze taką jedną serię na moim kanale, więc albo wy to już, albo będziecie już akuratnie po tym, jak już będzie faktycznie pierwsze albo pierwsze dwa odcinki, albo pierwszy odcineczek jeszcze nowej serii, albo akurat nie tego dnia, w którym po prostu są moje urodziny, wyruszymy z taką jeszcze jedną serią. Uuu, mamy tego.
On nic ciekawego nie ten. Jakby go sobie tak... On to potknie niewidzialności. Gdzie on jest? Dobra, on może się ogarnie, co nie? Dobra, a to sobie wszystko przezbierajmy. Równie dobrze mógłbym po prostu skrzynkę wykopać, ale wolę się po prostu tak trochę potrudzić, co nie? Na takiej <laughs> zasadzie. Mamy kolejny emerald. No emeraldy mogą nam się przydać do jakiegoś handlowania, ale nie wiem, czy tak troszkę tak podziałamy. Bo jeżeli mamy stosunkowo mało, to za bardzo światła nie zwojujemy z 5 <laughs> emeraldami. Kolejne drewno. Drewna nigdy akurat nie za wiele, tak wam powiem, także spoko, ale bardziej bym sobie cenił diamenty, żelazo. Redstone też jest spoko, ale jednak jakby mi po prostu tak się poszczęściło z większą ilością żelaza, żebym mógł sobie na nowo znowu secik zrobić. O, osiołek i dwa osiołki. Mega, mega kozacko. Tylko pytanie teraz, ej, czy jak mam sianko? Mam sianko, prawda? Mam sianko. Ja bym sobie te osiołki zaprowadził. Tylko one coś mi się nie chcą chyba słuchać. One nie są takie, nie działają tak jak krówki? Chyba nie. Należałoby mi stworzyć dla nich odrębną platformę, może nie tyle, że platformę, ale gdzieś ich po prostu tak zabudować. O, na przykład tak jak ten osiołek, o, elegancko. Oj, nie, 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 tylko nie idź tutaj. O, ale jakbyś poszedł sobie, szczerze, jakbyś był tutaj w tym miejscu, ja bym ci tutaj tylko wepchał. Momencik, momencik, idź sobie tutaj. I kozacko. I ja bym sobie jeszcze jeden poziom tutaj postawił. Bo szkoda mi strasznie akurat. Osiołki są mega kozackie. Tu jeszcze cobblestone'a mamy, to sobie pozwolę. I tego, ten, no fajnie jakby tamten osiołek też tak pomyślał, żeby tutaj przyjść do swojego kolegi, ale on pewnie nie wpadnie na taki pomysł. Dlatego ja sobie zabuduję tutaj akurat tego villagera i tego osiołka. Niech oni tu będą mieć jedno pochodnie, także światło mają. Gorzej z wodą i z jedzeniem, ale tam szkoda. A tam leży, tam, no tam poradzą sobie. Nie, nie będę ich tam, będę się starał, żeby ich tak długo w tym miejscu nie trzymać. Ten osiołek, jesteś tutaj. Dobrze by było, może zróbmy w tym miejscu. O właśnie. Tu na 3. O, tak jest. I najlepiej, żeby tam wepchać, bo taka lama czy coś to... Chociaż ten osioł... Znaczy nie będzie mi szkoda, bo jeżeli ten osiołek będzie się tutaj zbliżał i się nagle okaże, że mi wyskoczy jakiś tam taki nakoksowany zombiak, tylko pewnie <laughs> znając życie, jeżeli tak się w ogóle stanie, to pewnie będzie problem w pokonaniu go i jest duża szansa na to, że mogę dednąć znowu. Ale trzeba wierzyć w siebie, nie być takim pesymistą. Jakby cały czas człowiek myślał pesymistycznie, to by nie było dobrze. Czasem trzeba troszkę, troszkę optymizmu, ale nie takiego przesadzonego, bo już ten osiołek się denerwuje, ale to wszystko robię, osiołku, specjalnie po to, żebyś przeżył. Ty tego nie rozumiesz. Ja chcę dla ciebie naprawdę dobrze. On nie powinien wyskoczyć, prawda? No dobra, ja myślę, że to, co jest tak jak zabudowałem, tutaj będzie akuratnie git. Także lecimy sobie dalej akuratnie z kopankiem. Tutaj mamy akuratnie piasek. Ja tu sobie pozwolę jakoś tak... A w ogóle te bloki wszystkie pochowajmy sobie do kolejnej... Znowu tutaj cyk, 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 cyk. O, kolejne żelazo. Te diamenty to już od razu tutaj w tym miejscu. O, już 4 diamenty, także spoko. Spoko, loko. <laughs> Chciałem po prostu, żeby to było śmiesznie jakoś, ale pewnie wyszło cringe'owo. Węgiel, bardzo dobrze, kolejna glina. W sumie tak jak akuratnie ten odcineczek wychodzi 25 marca, czyli w dniu moich urodzin. Znaczy powiem tak, jeżeli ktoś złoży mi akurat życzenie, to z tego miejsca będę, to już pozwolę sobie tak podziękować, ale na pewno wiadomo, jeszcze odpiszę na komentarze i tak dalej. Jeszcze, bo tak mówię akurat już uprzedzając tą myśl, że ktoś może napisać, a może się też... O, kolejne osiołki.
Może też wydarzyć tak, że ktoś mi może jednak nie napisze, ale tak wiem, że jesteście bardzo mili i na pewno jakiś pewnie się życzonka pojawi, dlatego wam ślicznie dziękuję, jesteście naprawdę mega kochani. Ja na pewno wam dam serduszko i może moglibyśmy się umówić na takiej zasadzie, tylko pytanie, czy można osiołki rozmnażać. Chyba osiołki nie. Ale koniki może, albo papuszki. Zobaczymy jeszcze akuratnie. Albo może kurczę, co mógłbym akuratnie zaproponować, bo tutaj pandy też akurat mam tylko jedno, nie mogę za bardzo rozmnożyć pandy. O, to akurat nie osioł. Uuu, bo ja znowu wpadł. Wiesz, żeś mnie wystraszył. Coś na pewno wam ogarnę. Dla osób, które właśnie napiszą właśnie życzonko urodzinowe. Osoby, która złoży jakieś życzenia, znaczy to jak ktoś chce, to będzie mi miło, a jeżeli nie, to też nie będę jakimś takim człowiekiem, że, bo też nie chciałbym wymuszać kogoś na jakimś, ale po prostu chciałbym też w ramach właśnie takiego podziękowania wam za życzenia, coś wam ciekawego ogarnąć i może zrobiłoby się takie, wiem, tak jak zrobiliśmy w małym minecraftowym świecie, ku przygodzie, zrobimy takie ogromne serce i damy po prostu tabliczki. I każda osoba, która będzie sobie życzyła, żeby się pojawić, która złożyła życzenie i będzie chciała się na tym serduszku pojawić, to zostanie zapisana i też jak będzie chciała sobie wybrać kolor, w jakim chce po prostu, żeby jej nick był, to tak też myślę, że tak możemy ogarnąć. Ale to ogarniemy sobie oczywiście na streamku takim. O, kolejne osiołki. W sumie już tak, no jakby cieszę się, że kolejne osiołki, ale trochę też mam obaw, bo one... Dobra, nie wiem jakby to zrobić, bo tak nie będę teraz każdemu robił platformy przestrzeni. Mamy akurat te dwa osiołki. Ciekawy jestem, czy można je rozmnażać. Ale chyba tak. Ale też mnie to ciekawi, że akurat, bo one sianko jedzą i ja byłem przekonany, że jeżeli chodzi o sianko i będę trzymał sianko w łapce, to oni polecą za tym siankiem, a oni jakoś nie przekonani bardzo. Patrzcie, jak piasek sobie pięknie, elegancko kopie. Tu wykopiemy sobie jeszcze tego sandstone'a. O, zły villager, zły villager, dobra. Ojejku, jejku, jejku, jejku. Dobra, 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 dobra. O, okej, ja muszę coś szamać, bo jest straszna bida. Ten mieczyk zadaje totalnie mało HP. Weźmiemy sobie arbuzy. Mam dwa serduszka. On się już tak fokusuje, on się czai, on chce po prostu mnie pokonać, ale ja mu nie pozwolę. Dobra, i teraz troszeczkę musimy sobie poczekać na to, żeby się mi żyćko zregenerowało. Bo nie jest za ciekawie. Arbuzami to jest właśnie ten problem, że oni tylko, że mi dają tylko jedno jedzonko i tak te mięsko po prostu zaspokajają i tak trzeba po prostu poczekać. No chciałbym chociaż, żeby połowa serc, bo tak, ale nawet lepiej, to dobrze było, żeby więcej. Okej, tu kolejne serduszko, ja tak może przejdę. Chyba żeby zrobić tak, jak on tutaj jest, to go trochę może ubilibyśmy w taki sposób. O. On tu będzie mi widział. Cyk.
O, dobra, jednak on wpadł. O, dobra, ale jednak nie jest taki mądry. Popatrz, ale skubany wziął na crafting. Ale mógł to szybciej zrobić, ale nie był na tyle inteligentny, żeby to zrobić. Także plusik dla mnie akurat nie tutaj. Troszkę już mi się żyćka zregenerowało, także możemy dalej sobie kopać. Osiołku, bardzo bym cię prosił, żebyś nasunął się na bok, bo tu dosłownie wszystko może być, a nie chciałbym, żeby się tobie cokolwiek stało. Szkoda mi trochę tych lisków, nie mówię, że nie, ale jak mi mają kurczaki wszystkie powybijać, ja co prawda mam jajk, ale no nie, no. Dla lisków będę musiał stworzyć taką odrębną przestrzeń. Liski, one też mogą mi się przydać do tego, żeby one mi zbierały porzeczki. Tylko nie wiem, czy na tej wersji są porzeczki. O, ojejku, ile zombiaków, ile zombiaków, masakra, masakra, masakra. Dobra. Ja tak muszę, o, najlepiej tak właśnie, tak hurtowo ubić. Patrzcie, i ten zombiak akuratnie się tak oddala i zamiast, żebym tak mógł kilka naraz. O, dobra. Dobra, jest jeden. Okej, tam jest ten lód, żebyśmy sobie pokopali, a tutaj teraz mi będą utrudnia zadanie. Arbuzik, wlatuje na rejony. I dobra, i kopiemy sobie dalej. Tutaj łopatą. Tutaj, o, dżunglowe drewienko. Kozacko, łopata. I jest git. O, węgiel. Z węglem, no jest cały czas nieciekawie, ale z każdym wykopanym bloczkiem jest coraz lepiej. Najgorzej teraz z żelazem. Z diamentami zresztą też. O, lama kolejna. Bardzo, bardzo fajnie, ale bardzo by... O, kolejna, nie, dwie lamy. A to jest też ciekawe, że one tak się... Że one tak są na tym jednym bloku i się wydaje, że to jest jedna, a potem nagle dwa. W sumie to spoko. Nie mam dla nich linek. Jestem też ciekawy, kiedy będą slimy. Żeby teraz się nie okazało, że jak wykopię ten blok, to się okaże, że teraz nagle fala tych slime'ów na mnie zaatakuje, bo też może zaraz się okaże, że wykrakałem. <laughs> Ale fajnie tutaj. Okej. Monster Party. Nie gadaj. O kurcze. O kurcze. Oj, dobra, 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 bo widzę, że tu już się impreza robi taka fest. Ja tu wezmę. Okej. O, dobra. Dobrze, że tu nie ma żadnego łucznika, bo byłaby lipa. Ale dobrze, na dobry pomysł teraz wpadłem, że jestem na górze. Okej, mnie tak będą atakować. Tam jeszcze jest ten villager, on w ogóle nawet nie ogarnia. Czy ja tutaj ten? Cyk.
Okej, patrzcie, on podskakuje i nic. O, dobra, zepchnąłem jednego. Dobrze byłoby ich w ogóle zepchnąć tam. No, co jest? Patrz, i widzicie, nie wiem, czy to jest gra zlagowana, czy po prostu on jest niewystarczająco wysoko. No ale jak jest na tym bloku, to nie powinno być problemu. Patrz, oni mają żelazny <laughs> mieczyk jak z cobblestone'a, ale to też pokazuje, że jestem jednak też pro. No bo wiecie, ja mam gorszy set. Oni powinni mnie pokonać. Oni powinni mi dawać fory, a nie dają mi fory. No, co jest? Dobra, jest elegancko. I teraz bardzo ważna kwestia dotycząca tego, że wszamalibyśmy sobie, tylko nie mam akurat nie rotten fleshy, znaczy, bo nie chciałbym rotten fleshy, tylko fajnie byłoby normalne jedzenie. O, tu jeszcze jest zombiaczysko, ale on tu mi nie podskoczy. Ja zrobię z nim tak, cyk gościem. I leci sobie tam. A był tu jeszcze zły villager. Gdzie on jest? Gdzie jest ten gość? To mnie niepokoi, że on tu normalnie stał. Dlatego ja tu Okej, tu jest tak. W sumie tu nie mógł, znaczy w sumie nie mógł <laughs> zrobić takiego parkura. Jakby zrobił to nie wiem jakim cudem. Tu jest osiołek, tu jest osiołek. No dobra, może znikł, nie wiem. Ale nie widzę gościa. Dobrze byłoby coś sobie wszamać. Wszamajmy sobie może na przykład, no nie wiem co, o, chlebki tutaj, no te trzy chlebki byśmy sobie wzięli. Oj, przepraszam cię, osiołku, nie chciałem tego zrobić. To nie było z premedytacją. Tu sobie pochowajmy te wszystkie itemki. W ogóle te żelazo, co tutaj się, tu jest jakiś bloczek, to sobie wszystko tak ten, o tu jeszcze dwa. Ponadajmy sobie tutaj do tego, do piecyka. Tu wkładajmy sobie ten węgiel. To jest chyba ten drewniany, tak? Nie. A nie, dobra, już wszystko, dobra, bo nie mogłem, miałem takiego chyba laga, że nie mogłem włożyć do pieca. Takie dziwne to było. Okej. Co ciekawego oferujesz? No nie wiem, takie średnie te rzeczy, ale usuń się proszę cię na bok, bo widzę, że ta skrzynka może zwiastować coś niepokojącego. O, lód! <gasps> Mamy kolejną wodę, mamy bambus i mamy kakaowiec. To świetnie. To sobie od razu schowajmy. Teraz są również. I dobra. Cyk. Okej, czyli to była chyba taka troll skrzynka w sumie. Na takiej zasadzie, bo myślałem, że po tej skrzynce nagle zacznie też znowu jakieś moby i tak dalej, ale całe szczęście tak się nie stało. Ciekawy jestem, kiedy będzie kolejny poziom. Ja tak sobie kopię, kopię, kopię i nie mogę tak się dokopać. Chociaż tutaj jeszcze walka z mobami i tak dalej. Też tak patrzę na nagranie, już jest 25 minuta materiału. O, kolejny villager. I to jest, proszę Państwa, świetna informacja dla mnie, bo teraz tak naprawdę będę musiał stworzyć sobie łóżka, stworzyć w ogóle sobie taką platformę dla villagerów. I to najlepiej może by tutaj tak zrobił, bo to wtedy wepchałby jeszcze tego villagera. Ojej, może wskoczę sobie tutaj, pozwolę, tylko żeby tego parkura nie zlamić. I w ogóle jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, ja cały czas działam na tej samej myszce, tylko lifehack jaki zrobiłem, po prostu wziąłem sobie tego, jak to się nazywa?
Jak pod myszką się kładzie podkładkę. <laughs> Dobra, już. No to właśnie to sobie akurat nie wziąłem na bok i nawet teraz chodzi. Ale nie, no trzeba będzie akurat nie kupić. Teraz dobrze byłoby tego jakoś opatulić tutaj i jak już mamy dwóch villagerów, im dać chlebki, porozmnażaliby się, byłoby ich z 5, tak z 10, robić ich dużo, żeby było ich i część, i trzech albo cztery, nie wiem, 5 villagerów na pewno będę potrzebował do tego, żeby stworzyć farmę żelaza i też byśmy stworzyli sobie do tego odrębną platformę. Także z żelazem już by wtedy było akuratnie mega, mega git. Tylko będę, ale nie mam lawy. Nie mam lawy, jeżeli chciałbym faremkę, ale i tak trzeba będzie mi zaciągnąć ich tam na górę i tak, dlatego trzeba będzie jeszcze jakoś tam to pokmić, ale to się zrobi. Także zróbmy sobie teraz tak, że tego byśmy sobie pana oczywiście opatulili gdzieś. On tu wejdzie. Przyjdzie, przyjdzie bardzo mega kozacko. Ej, sztosik. <gasps> Jaki on jest inteligentny. Patrzcie się, on wiedział, że ma tu wejść. No dobrze. Także mamy tutaj dwóch villagerów, to jest bardzo dobrze i myślę, że tym akcentem zakończymy sobie dzisiejszy odcineczek. Pomimo takich faili z mojej strony, no tego faila akurat gdzie zlamiłem znowu i wpadłem, jest pozytywny akcencik, no, znaczy no, mega się cieszę akuratnie, że coś takiego miłego, że miło mogę zakończyć ten dzisiejszy odcineczek, 11 odcinek z OneBlocka po polsku. Mam nadzieję, że pomimo tego takiego faila i takich różnych zawirowań materiał wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczkę w górę. Jeżeli jesteście nowymi osobami, koniecznie pamiętajcie o tym, aby zasubskrybować kanał. Pojawiają się tutaj po bokach moje poprzednie materiały z tej przekozackiej serii. I co, widzimy się za 2 dni. Cześć, cześć!